No i konie ruszyły. Ruszył Careser bez większej straty. Tymczasem tej Terre de Bresse oraz Legionista na froncie. Legionista poprowadził. Przy nim Terre de Bris. Te dwa konie polem Zirael. To jest czołówka. Ostatni w tej chwili Careser. Zatem Legionista, Terre de Bris i Zirael. W takiej kolejności weszły w łuk. Legionista przyspiesza, on dyktuje tempo. Druga jest Terre de Bris. Na trzecim miejscu Zirael. Na czwartym tam idzie Abelard F. Pozostałe konie. Doszedł z dostawki Careser, ale ciągle jest przedostatni, ostatni Arcano. Na prostą wyprowadzi Legionista. Blisko niego kanat bierze Abelard. Od pola Terre de Bris. Te konie, tam jeszcze Arcano zyskał przy kanacie, ale już prowadzi Abelard i ucieka. Kto do niego tutaj doskoczy? Terre de Bris poszła kapitalnie, jeszcze dalej tutaj finiszuje Zirael, ale ma stratę do celownika jeszcze ponad 200 metrów jednak. Ucieka, ucieka tutaj zdecydowanie Abelard. Kto do niego dojdzie? No na drugim miejscu jest tutaj Gone Hill. To duża sensacja, za chwilę celownik wygrywa Abelard, drugi będzie Gone Hill. Na trzecim miejscu jest, wydaje mi się, Arcano albo Zirael.